Yo, cześć, siemanko mordeczki, baniczka na zdróweczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Q and A. Mamy parę pytań, fajnie. Mam nadzieję, że poprzedni odcinek z Q and A wam się podobał. Jeśli tak, to super. Yy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, bo im więcej łapencji w górę, tym lepiej. Dobra, tu se sprawdziłem jedną rzecz, jest wszystko ok. Także co, mordki kochane, łapki w górę, suby na kanale i tak dalej, powiadomienia i o i tak dalej. Yy, linki do social mediów macie w opisie, też pamiętajcie, żeby wbijać, subować, lajkować i tak dalej i tym podobne. Yy, przypomnę, że jeszcze o konkursach, o konkursach na kanale są dwa obecnie trwają. Yy, jeden jest na dwa i pół tysiąca subów, dwieście złotych do wygrania, także zachęcam do brania udziału w konkursie. Filmik o konkursie macie nagrany na kanale, także zachęcam też do obejrzenia, zostawienia łapki w górę. Drugi konkurs jest na trzy tysiące subów, będzie fotel Diablo do wygrania. Że będzie fotel Diablo do wygrania. Mm. No i też filmik jest nagrany na kanale, także zachęcam do obejrzenia. Szukajcie, a znajdziecie na pewno. Yy, także co, mordki? Banieczka na zdróweczko, pozdrowionka serdeczne. Pozdrowionka serdeczne dla was. Życzę wam miłego oglądania i lecimy z pytaniami. Hmm. Yy, pierwsze pytania mamy od Pompy Ty, także pozdrawiamy serdecznie z banieczką na zdróweczko. <clears throat> Mega odcineczek i soundtrack bardzo łatwo oglądać, łatwo odglo-, odgadnąć z Wiedźmina trzy na bagnach z Velen. A to nie było pytanie? Hmm. <coughs> Kurde, dobra, no nieważne. No nic nie stało. Yy... Ale to nic, to nie było pytanie, ale dobra, no ale tak, tak czy siak to wstawię. Yy, no dobra, yy, to mamy pytania od Krzysztofa. Czy lubisz muzy-, muzykę metalową? Yy, czy ja lubię muzykę metalową? Można powiedzieć, że tak. Ale musi być dobra, musi być dobra, bo jak nie będzie dobra, no to nie będę... To wtedy... Wtedy, wtedy, wtedy nie lubię. Yy.
Zależy jeszcze jaka jest metalowa ta muzyka, bo... Bo metalowych kawałków bardzo mało słucham, praktycznie w ogóle. Także no ciężko stwierdzić mi tutaj. W Serious Samie chyba jest jedna, jeden met-, są takie metalowe kawałki, nie wiem. Ale no... No nie wiem, jakby na to, co by na to stwierdzić, co by odpowiedzieć. Bardziej, bardziej lubię takie, wiecie, remiksowe, miksowe i dance'owe, disco polo, tym podobne <clears throat> muzyki. Jaka supermoc, jaką supermoc chciałbyś mieć? <laughs> Ulubiony kolor to niebieski, a jaką supermoc chciałbym mieć, to... Hmm. Yy, kurde, nie wiem. Nie zastanawiałem się nigdy nad takim czymś. Wiesz? Mm, że się nie zastanawiałem nad takim czymś. Ale chyba być nieśmiertelnym. Albo nie wiem, być jakimś bohaterem Avengers. No nie wiem. Naprawdę nie wiem, bo się nie zastanawiałem nigdy nad tym. Yy. Więc nie za bardzo wiem jakby na to odpowiedzieć. Super moc. Hmm. Czekajcie, zastanowię się chwilę nad tym. Eee, jaką super moc bym chciał mieć? Gdyby było to możliwe? No nie wiem. Naprawdę nie wiem. Hmm. Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. W tej chwili. Eee, że ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. No dobra, nie wiem, no jakby, jakby to było możliwe, to chciałbym być nieśmiertelny. Eee, kolejne pytanie mamy o, od Bobe X Bobek X. Eee, co robisz, jak masz spięte pośladki? Co ja robię, jak mam spięte pośladki? No nic nie robię, no.
Po prostu mam spięte pośladki. Mm, co robisz, jak śmierdzi, gdy pierdzisz? Jak piergnę, jak piergnę i śmierdzi, to mi to nawet nie przeszkadza, no bo ja jestem przyzwyczajony do takich zapachów. Że jestem przyzwyczajony do, tak, do takich zapachów, bo żyję na wsi, wychowałem się na wsi i wiem, co taki smród, yy, yy, więc taki smród nie jest mi obcy. Więc można rzec by powiedzieć, że nawet bym się po, porządnie sztachnął takim zapachem. Bo bym powiedział, że to jest wiejskie życie. Takie wiejskie życie, kurde. No nic. Yy... Po prostu, no co, jak się, jak puszczam bąka, no to co? Robię takie coś. I mi to nie przeszkadza nawet. Ile twój gigant żylak ma centymetr? Kurwa, chłopie, ty to masz ale pytania, ja pierdolę. Mm. Nie chcesz wiedzieć. Uwierz mi, naprawdę nie chcesz wiedzieć. W sumie ja sam nawet nie wiem, bo nie, nie, nie ten. Nie, nie wiem. Kolejne pytanie. Co robisz na kibelku, jak e, robisz kubkę? No siedzę, no robię kubkę i siedzę, nie? A co mam robić? Ja pierdzielę. No wymyśl lepsze pytania, chłopie, bo te pytania są takie trochę naprawdę, nie wiem, no... <laughs> Śmieszne, śmieszne są, zabawne po prostu, no. Co robię? Co, co, co człowiek może robić na kiblu, gdy siedzi i robi kupę? No siedzi, no po prostu siedzi i robi kupę, no to co można robić innego, no? Ja pierdziulam, no. Chłopie, Bobek, weź naprawdę, nie wiem, wymyśl jakieś, nie wiem, konkretniejsze pytania albo coś, chłopie, bo... Bo nie wiem, nie mamy więcej pytań, więc mordy, to by było tyle na ten Q and A. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to super. Że jeśli tak, to super. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba na kanale, zapraszam na live'y też, mordy, także banieczka na zdrówko dla was.
Yy, banieczka na zdróweczko i zapraszam dzisiaj na live'ika. Jeszcze nie wiem z czego, ale zobaczymy, coś tam się odpali i, i będzie git. Także co, banieczka na zdrówko, miłego życzę wam i trzymajcie się mordy, siemano!